Cześć, witajcie na kanale ITHardware, jestem Łukasz i dzisiaj sobie zrobimy polecane zestawy komputerowe na miesiąc marzec. Także dzisiaj zaczynamy. Będzie jedna ciekawostka, bo mamy mały konkursik dla Was, oczywiście do wygrania będą takie właśnie bluzy, jak ja mam na sobie. Także zaczynajmy. Jak wspomniałem, macie szansę wygrać taką właśnie bluzeczkę z logiem ITHardware. Co trzeba zrobić? Przede wszystkim składacie komputer. Składacie komputer, czyli koszyk w X-komie o podstawowych podzespołach jak procesor, pamięć RAM, płyta główna, S S D, karta graficzna, zasilacz, obudowa, ewentualnie układ chłodzenia, czyli bez systemu operacyjnego, bez żadnych peryferiów, czyli taki koszyk jak macie w polecanych zestawach komputerowych i tym razem robimy to do kwoty trzy i pół tysiąca złotych. Taki linczek z koszykiem wklejacie w komentarzu albo pod tym filmem, albo pod materiałem pisanym polecanych zestawów komputerowych na stronie. Link będzie oczywiście w opisie pod materiałem wideo czy na naszym forum. Dlaczego tak robimy? No chcemy Was docenić. Wiem, że potraficie, bo na naszym forum, gdzie pytacie o rabaty, proponujecie naprawdę bardzo fajne zestawy, niektóre są godne pochwalenia i chcemy Was za to nagrodzić właśnie taką naszą bluzeczką. Także cały opis macie na dole pierwszej strony. Można to przewinąć. Pierwsza propozycja wychodzi od nas, czyli przykład. Jeżeli czujesz się na siłach i masz swoją propozycję, którą uważasz, że jest lepsza, dawaj link. My ocenimy, wybierzemy jeden zestaw na tydzień, czyli co tydzień będzie inna propozycja, będzie to w osobnym newsie na naszej stronie i wygrana koszuleczka, bluza pójdzie do jednej osoby. Tyle o konkursie. Zaczynamy polecany zestaw. Ok, co się zmieniło? Przede wszystkim no, dyski S S D jednak troszkę drożeją. Niektóre pamięci RAM, głównie D D R cztery również. D D R pięć niektóre potaniały, ale to kilka, e, można powiedzieć, złotych. Z ciekawostek jest, em, że tak powiem, świeża premiera karty graficznej A M D Radeon R X siedem tysięcy dziewięćset G R. E, co ciekawe, no taka premiera, można powiedzieć, wyciągnięta z kapelusza, ale jest dość ciekawa karta graficzna, w niezłej nawet cenie, więc warto może czasem dopłacić, e, względem siedem tysięcy osiemset X T. E, I słuchajcie, w niektórych zestawach jest to bardzo dobra alternatywa i takie zestawy też powstały. E, mało tego, w niektórych zestawach możemy użyć, em, kodu rabatowego komp minus dwadzieścia pięć, dzięki czemu zyskujemy rabat głównie na niektóre karty Nvidia.
E, od stu pięćdziesięciu nawet widziałem do stu siedemdziesięciu złotych, więc warto go zastosować. Ale to oczywiście no szkoda, nie tyczy się wszystkich, em, koszyków. Pod spodem zawsze jest opis z kodem właśnie takim komp minus dwadzieścia pięć. Więc tam, gdzie jest to napisane, tam użyjcie tego kodu i, e, na pewno traficie na jakiś rabacik, e, który warto oczywiście zastosować. Z innych zmian, no przede wszystkim, e, pojawił się, mm, Radeon R X sześć tysięcy siedemset X T. I do tego też jest Radeon siedem tysięcy osiemset X T i czasem jeszcze jest jako alternatywa sześć dziewięć pięć zero X T. E, więc myślę, że jest kilka ciekawostek, więc nie przedłużam, lecimy. Na początek pierwszy zestaw za dwa i pół tysiąca złotych, platforma A M D. Tutaj jeszcze nie będę stosował nowych Ryzenów, e, serii osiem tysięcy, no cena troszkę jest jeszcze nieadekwatna. Natomiast, e, tutaj się zatrzymaliśmy na Ryzenie siedem pięć tysięcy siedemset G, którego zmieniłem, e, można powiedzieć, w zest-, o, w zestawieniu ostatnim, e, i utrzymuję to, także, mm, platforma z dodatkowym chłodzeniem Fera, e, pięć, płyta Gigabyte'a na B pięćset pięćdziesiąt Gaming X V dwa, szesnaście gigabajtów pamięci RAM od Patriota, Lexar terabajtowy, zasilacz Cooler Master M W E Bronze V dwa. E, oczywiście alternatywa to jest M S I Mac pięćset pięćdziesiąt Bond Be Quiet System Power, e, dziesięć, akurat buta jest niedostępny. Cooler Master też jest bardzo fajny zasilacz, więc, e, zostaje Cooler Master i Silver Monkey X-Fence T G. A za całość zapłacimy dwa tysiące czterysta dziewiętnaście złotych. Za trzy tysiące złotych, no tutaj już ma platforma Intela na, mm, procesorze Intel Core i trzy dwunastej generacji, czyli dwanaście tysięcy sto F, płyta Gigabyte'a B siedemset sześćdziesiąt M D S trzy H D D R cztery, czyli mamy tutaj pamięć D D R cztery, Lexara szesnaście gigabajtów, płyta, mm, nie płyta główna, przepraszam, karta graficzna to Asus Radeon R X siedem tysięcy sześćset. Jest kilka może tańszych, ale słuchajcie, no jednowentylatorowych nie będziemy polecać. E, rozsądny wybór, dwa wentylatory, będzie to spokojnie, fajnie chodziło i nie będzie głośno. Jeżeli chcecie dopłacić około niecałych stu złotych, możecie zmienić na GeForce'a R T X czterdzieści sześćdziesiąt. Lexar terabajtowy, Cooler Master M W E Bronze V dwa pięćset pięćdziesiąt watów i obudowa Silver Monkey X Fence T G. A za całość zapłacimy trzy tysiące sto siedemdziesiąt trzy złote. Za, e, trzy i pół tysiąca złotych zostajemy jeszcze na platformie Intela, ale zmieniamy i trójkę na i piątkę. Natomiast tutaj też mamy płytę główną już lepszą z modułem Wi-Fi, czyli Asus Prime B siedemset sześćdziesiąt M A Wi-Fi na D D R cztery. Mm, oczywiście pamięć D D R cztery Lexara szesnaście gigabajtów w dwóch kościach, C L osiemnaście trzy tysiące sześćset megaherców. Karta graficzna to już wspomniana wcześniej właśnie Gainward GeForce R T X cztery tysiące sześćdziesiąt z osiem gigabajtów pamięci V RAM.
I ona już kosztuje tysiąc czterysta dziewiętnaście złotych, czyli niecałe sto złotych więcej niż Radeon R X siedem tysięcy sześćset. Lexar jednoterabajtowy N M siedemset dziesięć, Cooler Master M W E Bronze V dwa pięćset pięćdziesiąt watów i Silver Monkey X Fans T G. A za całość zapłacimy trzy tysiące pięćset dziewięćdziesiąt trzy złote. Za cztery tysiące złotych, no to jest propozycja, już opiera się na platformie A M D i Ryzenie pięć pięć tysięcy sześćset. Do tego mamy oczywiście układ chłodzenia Fera pięć, płyta główna Gigabyte'a B pięćset pięćdziesiąt Gaming X V dwa. Tutaj mamy już małą zmianę, ponieważ mamy trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM od Lexara D D R cztery i kartę graficzną wspomnianą na początku ASRocka Radeon R X sześć tysięcy siedemset X T Challenger. Karta z dużą pojemnością wideo, czyli dwanaście gigabajtów. Jeżeli lubicie się bawić w A I, to tą pamięć też jakoś lepiej wykorzystacie. Dysk to Lexar terabajtowy N M siedemset dziesięć i zasilacz Be Quiet System Power dziesięć o mocy sześćset pięćdziesiąt watów. Obudowa też jest inna, mam tutaj Endorfy Ventum dwieście R, a za całość zapłacimy cztery tysiące trzydzieści cztery złote. Za pięć tysięcy złotych wracamy do Intela, do Intela oraz i piątki dwunastej generacji. Dodatkowo mamy chłodzenie Fera pięć, Asus Prime siedemset sześćdziesiąt M A Wi-Fi na D D R cztery, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM Lexar i tutaj mamy kartę graficzną, zobaczcie, producent Acer, Radeon Nitro A M D R X siedem tysięcy osiemset X T. Co ciekawe, karta kosztuje dwa tysiące trzysta złotych. Jest to fajna cena, ponieważ inne konkurencyjne, bardziej znanych marek standardowe, czyli Sapphire'a czy tam jeszcze jakichś innych, kosztują około dwa i pół tysiąca złotych. Więc warto się zainteresować też tą kartą. Terabajtowy Lexar i lepszy zasilacz, jest to Thermaltake Top Power G F sześćset pięćdziesiąt, dziesięć lat gwarancji, modularne okablowanie, dopłata troszkę większa, ale czterysta dziewiętnaście złotych, bardzo fajny zasilacz. Endorfy Ventum dwieście R jako obudowa, a za całość zapłacimy cztery tysiące dziewięćset osiemdziesiąt osiem złotych. No za sześć tysięcy złotych wracamy do Intela. Natomiast tutaj mamy i piątkę czternaście tysięcy czterysta F, czyli czternasta generacja, chłodzenie Endorfy Fortis pięć, czyli z wentylatorem sto czterdzieści milimetrów, jednym wentylatorem, em, płyta główna to Asus Prime B siedemset sześćdziesiąt M A Wi-Fi na D D R cztery, pamięci S D są D D R cztery trzydzieści dwa gigabajty w dwóch kościach po szesnaście gigabajtów, trzy tysiące sześćset C L osiemnaście. Karta graficzna to R X siedem tysięcy dziewięćset G R E, oczywiście od Sapphire'a, szesnaście gigabajtów pamięci RAM. Karta kosztuje dwa tysiące osiemset złotych, zobaczcie, czyli nie jest to jakoś większa cena, więc gdyby nie było tego Acera, em, w przypadku siedem tysięcy osiemset X T, No, raczej bym Wam rekomendował, żeby dopłacić właśnie do tej karty graficznej, bo dwa i pół tysiąca, a dwa tysiące osiemset, no to jak widać, widzicie, różnica znikoma, a wydajności jednak więcej. Ale za dwa tysiące trzysta śmiało można brać. Do tego terabajtowy Lexar N M siedemset dziesięć i zasilacz M S I A siedemset pięćdziesiąt G L, oczywiście A T X trzy zero o mocy siedemset pięćdziesiąt watów i Endorfy Ventum dwieście R. Za cały zapłacimy sześć tysięcy osiem złotych. Za sześć i pół tysiąca złotych jesteśmy nadal na platformie Intela, ale zmieniamy tutaj procesor na i piątkę czternaście tysięcy pięćset. Co ciekawe, ma więcej rdzeni Efficiency, więc jeżeli chcecie streamować, to ta platforma będzie ciekawsza. Wymaga troszkę dopłaty do procesora, ale wielowątkowość będzie lepsza na tym procesorze, więc zależy co robicie. Musicie się zastanowić, czy chcecie dopłacić do tego. Pozostałe komponenty są takie same i karta graficzna również jest R X siedem tysięcy dziewięćset G R E, a za całość zapłacimy, a przepraszam, jeszcze zmiana obudowy na Endorfy R X pięćset R, czyli jest trochę już lepsiejsza obudowa, bardziej przewiewna, większa, pojemniejsza i za całość zapłacimy sześć tysięcy pięćset siedemdziesiąt osiem złotych. Za siedem tysięcy złotych, no tutaj moja propozycja to jest A M D Ryzen siedem pięć tysięcy osiemset X trzy D. Tutaj jeszcze nie chciałem dawać Ryzena siedem tysięcy pięćset, wolę jednak zostać przy pamięciach X trzy D, jednak mi się wydaje, że będzie on tutaj wydajniejszy w grach. E, wiem, może nie będzie przyszłościowo lepszy, ale to zależy, co chcecie osiągnąć. Czy chcecie budować komputer, który będzie Wam działał pięć siedem lat, czy chcecie pograć dwa trzy lata i zmienić platformę na coś nowszego. Ja bym jeszcze został na, e, X trzy D, będzie jednak trochę wydajniej. Do tego mamy Fortisa piątkę, Gigabyte Gaming X V dwa na chipsecie B pięćset pięćdziesiąt, trzydzieści dwa gigabajty D D R cztery, karta graficzna to jest R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti. Nie dawałem tu jeszcze super, ponieważ ta karta jest w dobrej cenie i nie opłaca się po prostu dopłacać więcej, więc no w tym budżecie byśmy się już tutaj nie zamknęli. Zostaje zwykła T I-ka. Do tego mamy dwuterabajtowy dysk Lexara N M siedemset dziesięć i zasilacz M S I A osiemset pięćdziesiąt G L, oczywiście o mocy osiemset pięćdziesiąt watów. Obudowa to Endorfy A R X pięćset R, a za całość zapłacimy siedem tysięcy sześćdziesiąt cztery złote. Oczywiście tu możemy skorzystać z kodu komp minus dwadzieścia pięć. Za osiem i pół tysiąca złotych idziemy już trochę bardziej w wydajność, czyli mamy odblokowaną i piątkę czternastej generacji, czyli czternaście tysięcy sześćset K F. Możemy podkręcać, mamy tutaj chłodzenie, oczywiście już A I O, mm, kompaktowe chłodzenie cieczą od Endorfy Navis F dwieście czterdzieści. Na X kom jeszcze nie były dostępne nowe kulery Arctica, bo już chciałem tutaj podmienić na tego nowego Arctica, mm, L F trzy. Niestety jeszcze nie było one dostępne w sklepie. Myślę, że za miesiąc już taką zmianę dokonamy. Płyta główna to Gigabyte Z siedemset dziewięćdziesiąt U D A X, oczywiście z modułem, e, Wi-Fi. Pamięci to już D D R pięć, Lexara trzydzieści dwa gigabajty, sześć tysięcy czterysta megaherców i C L dwanaście.
E, karta graficzna to tak jak, e, poprzednio czterdzieści siedemdziesiąt Ti, ale tutaj już w wersji Super. Kosztuje trzy tysiące sześćset złotych bez złotóweczki i do tego zestawu mamy jeszcze Lexar dwuterabajtowy N M siedemset dziesięć i zasilacz już trochę wyższej półki M S I M P G A osiemset pięćdziesiąt G, oczywiście osiemset pięćdziesiąt watów mocy znamionowej, A T X trzy zero, złącze dwanaście woltów high power do mm, akurat nowego R T X-a, czyli nie będzie żadnej komplikacji z adapterami. Endorfy R X pięćset R jako obudowa i za całość zapłacimy osiem tysięcy pięćset czterdzieści dwa złote z kodem komp minus dwadzieścia pięć. Za osiem i pół tysiąca złotych, no to moja propozycja to już jest A M D Ryzen siedem, ale tym razem nowsza generacja, czyli siedem tysięcy osiemset X trzy D, chłodzenie A I O Endorfy Navis F dwieście czterdzieści, płyta główna Gigabyte'a B sześćset pięćdziesiąt M Gaming X A X, e, trzydzieści dwa gigabajty pamięci D D R pięć sześć tysięcy czterysta megaherców, karta graficzna to M S I GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti Super w wersji Ventus, Lexar dwuterabajtowy, N M siedemset dziesięć, zasilacz M S I M P G A osiemset pięćdziesiąt G, e, osiemset pięćdziesiąt watów i obudowa Endorfy R X pięćset R. A za całość zapłacimy osiem tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dwa złote z kodem komp minus dwadzieścia pięć. Także warto korzystać z tego kodu. Za dziesięć tysięcy złotych zostajemy przy platformie, albo raczej wracamy do siedem tysięcy osiemset X trzy D, natomiast tutaj zmieniamy jedną rzecz. Przede wszystkim kartę graficzną, a jest to Gamer GeForce R T X czterdzieści osiemdziesiąt Super Panther, e, która kosztuje niecałe pięć tysięcy złotych bez całej jednej złotówki. Do tego mamy dwuterabajtowy dysk S S D od Lexara N M siedemset dziesięć, zasilacz osiemset pięćdziesiąt watów od M S I M P G A osiemset pięćdziesiąt G i obudowę Endorfy R X pięćset R. Za całość zapłacimy no, dziesięć tysięcy bez ośmiu złotych. Za dziesięć i pół tysiąca złotych e, moja propozycja to Intel i siedem, Core i siedem, siedem tysięcy, czternaście tysięcy siedemset K F, przepraszam, czyli odblokowany mnożnik i siódemka. W sumie to jest najciekawszy model tej czternastej generacji, bo on tutaj najwięcej, że tak powiem, zyskał. Cenowo nie odstaje wiele od poprzedniej generacji, więc jak najbardziej, e, słuszny wybór do, do gier, e, i niewiele też zostaje pod kątem czternaście tysięcy dziewięćset K F, więc jeżeli ktoś nie chce dopłacać tych kilku stu więcej, no to właśnie ta i siódemka będzie najlepszym tutaj wyborem. Do tego mamy Endorfy Navis F dwieście czterdzieści jako układ chłodzenia, płyta główna to Gigabyte'a Z siedemset dziewięćdziesiąt U D A X, trzydzieści dwa gigabajty pamięci D D R pięć od Lexara, zasilacz M S I M P G A osiemset pięćdziesiąt G i Endorfy R X pięćset R. A za całość zapłacimy dziesięć tysięcy czterysta dwa złote. Tutaj niestety kod nam nie działa. Komp minus dwadzieścia pięć. Za piętnaście tysięcy złotych, no to już taki bardzo mocny komputer, <laughs> nie ma co ukrywać. Mamy tutaj i dziewięć czternaście tysięcy dziewięćset K F. Do tego Endorphin Navis F trzysta sześćdziesiąt, e, żeby jednak lepiej go może schłodzić. I, e, płyta główna M S I M P G Z siedemset dziewięćdziesiąt Tomahawk Wi-Fi. No ma lepszą sekcję zasilającą, więc do tego procesora będzie lepsza. Gainward GeForce R T X czterdzieści dziewięćdziesiąt Phantom Golden Sample, to jest Golden Sample. E, i ona kosztuje osiem i pół tysiąca złotych. Mm, trzydzieści dwa gigabajty od Lexara D D R pięć, siedem tysięcy dwieście megaherców. Lexar dwa terabajty N M siedemset dziesięć i zasilacz też bardzo fajny, jest to Be Quiet Straight Power dwanaście mocy tysiąca watów, osiemdziesiąt plus Platinum, oczywiście A T X trzy zero, jedna potężna linia, e, więc bardzo fajny zasilacz, oczywiście możecie zobaczyć jego test na naszym portalu. Obudowa to Corsair cztery tysiące D Airflow, a za cały zapłacimy piętnaście tysięcy trzysta osiemdziesiąt dwa złote. No, komputer jest kozak. Przejdźmy teraz do kilku gotowców. Mm, Przede wszystkim pierwszy gotowiec za cztery tysiące złotych. Co my tutaj mamy? Silver Monkey X Battle Station R G B na Ryzenie pięć pięć tysięcy sześćset, szesnaście gigabajtów pamięci RAM, e, w dwóch, e, kościach, trzy tysiące dwieście megaherców. Oczywiście mamy tutaj płytę główną na chipsecie B czterysta pięćdziesiąt, terabajtowy dysk, pięćset pięćdziesiąt watowy zasilacz i karta graficzna R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti. Także obudowa przewiewna z wentylatorami czterema, e, bez dodatkowego chłodzenia, jest tylko box, ale za te pieniądze myślę, że jest to ciekawa propozycja, którą można polecić i dla początkującego gracza, a wiecie, komunie się zbliżają, to można się już tutaj upatrywać na taki komputerek. Za sześć tysięcy złotych no już mamy trochę lepszy, nawet sporo lepszy, e, zestaw. Mamy tutaj czternaście tysięcy czterysta F. E, oczywiście jest to fajnie opakowane już w obudowę Fraktala, pop-up. Błąd, muszę sobie go poprawić, został mi stary procesor. Płyta jest B siedemset sześćdziesiąt, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM, sześć tysięcy megaherców, terabajtowy dysk, siedemset pięćdziesiąt watowy zasilacz, osiemdziesiąt plus brąz, no szkoda, że nie gold, ale jest brąz i Nvidia GeForce R T X czterdzieści sześćdziesiąt Ti. Oczywiście jest też moduł Wi-Fi i jak widać, no, całość prezentuje się bardzo fajnie, solidnie, więc też fajny zakup. Jest tutaj dodatkowe chłodzenie, oczywiście od S M X, e, którego testowałem, możecie też zobaczyć. E, pamięci RAM też są z R G B, więc bardzo fajny zestawik. Za osiem tysięcy złotych, no obudowa w zasadzie zostaje, zmienia się tylko kilka komponentów. Mamy tutaj i siódemkę czternaście tysięcy siedemset F, ale już trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM D D R pięć w taktowaniu sześć tysięcy megaherców, terabajtowy dysk i już lepszy zasilacz, bo osiemset pięćdziesiąt watów, z osiemdziesiąt plus Gold i kartę graficzną R T X czterdzieści siedemdziesiąt. Poza tym bardzo fajna obudowa Fraktala, tak jak i w poprzednim zestawie. Za dziesięć tysięcy złotych na x-komie też kupimy fajny zestaw i mamy tutaj na i siedem czternaście tysięcy siedemset K F. Oczywiście na płycie głównej z chipsetem Intel Z siedemset dziewięćdziesiąt, trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM D D R pięć, sześć tysięcy megaherców, już dwuterabajtowy dysk S S D, zasilacz, e, z osiemdziesiąt plus Gold osiemset pięćdziesiąt watów i karta graficzna Nvidia GeForce R T X czterdzieści siedemdziesiąt Ti Super. Oczywiście moduł Wi-Fi w płycie głównej i A I O. Zobaczcie, mamy tutaj A I O jako chłodzenie procesora i oczywiście w obudowie Fraktala Pop-up. Słuchajcie, tyle ode mnie. Jeżeli materiał się podobał, to oczywiście łapeczka w górę, dzwoneczek i subik, żeby Cię też nasze materiały nie omijały. No i zapraszam też na swój kanał Sierant-Tech. Na razie, cześć.